Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was w dość nietypowy poranek. Środa, a my, słuchajcie, walentynki, a my jesteśmy razem z Łucją w domu. Tatuś jeszcze jest chwilowo, zaraz jedzie. I mamy dzisiaj dzień na wariackich papierach, z tego względu, że wczoraj Łucja poszła do przedszkola i już dostaliśmy telefon o godzinie, no nie wiem, której tam, śliczny, koło 10 jakoś, żeby odebrać córeczkę, bo prawdopodobnie ma rumień zakaźny, gdyż to panuje teraz w szkołach, a ona ma czerwone wypieki. Mąż pojechał po nią, okazało się, że faktycznie takie czerwone.
Pokażę.
Pokażesz się. Dobra. Tak w kamerze nie widać, nie?
Może skasić światło.
Masz Nie, po ciemku też nie widać. Kamera jakby nie oddaje tego. Ale naprawdę ma takie czerwone pucki. Oczywiście zanim już mąż przywiózł Łucję, bo już wiedziałam, co się święci, zadzwoniłam do lekarza. Wczoraj nie było szansy nas umówić.
Cukierek!
Ale umówiłam ją na dzisiaj, co prawda na późną godzinę, dlatego że będzie jako ostatnie dziecko, żeby nie narażała innych dzieci na poczekalni.
Mamo, tylko ostatnie ci powiem.
I jeszcze sobie wczoraj przypaliłam szyję, słuchajcie, prostownicą.
Kocham cię.
Och, ja ciebie. Prostownicą i tak mnie boli, tutaj piecze teraz. Krem z filtrem właśnie nałożyłam, poczekam aż się wchłonie, potem się będę czesać, ubierać, ale to dopiero, słuchajcie, za jakiś czas. Ubrałam się wygodnie teraz w dresy. Nie bez powodu, bo mamy dzisiaj zwariowany dzień pod tym względem, że nie przypuszczałam wczoraj na przykład, że dzisiaj nas czeka dodatkowa wizyta u lekarza, a dodatkowo Pumba jest dzisiaj umówiony do weterynarza. Dodatkowo muszę dzisiaj zrobić zakupy w Lidlu, bo prawie nie mamy nic do jedzenia. Już o 5 rano ugotowałam żurek z białą kiełbasą.
Mama ma swojego robacka.
Świetnie. Ignacy wróci, będzie sam w domu, bo nas po południu nie będzie i muszę to wszystko jakoś ogarnąć, a mój mąż ma dzisiaj mega ważną sprawę, mega ważną rzecz do ogarnięcia i musi wyjechać, a ja muszę iść do pracy, już wczoraj o tym wiedziałam. No i teraz, że zostaje Łucja sama w domu, Ignacy poszedł do szkoły, tata jedzie, ja idę do pracy, ściągamy tutaj babcię, która na szczęście jeszcze jest w Polsce, więc babcia zostaje z małą, ja idę do pracy, wracam, taki jest plan. Ogarniamy tutaj domek, zabawy i tak dalej i uciekamy do...
Cześć.
Tak, musimy się podzielić po prostu. Ja, moja mama, weterynarz, Lidl, żeby Łucji nigdzie nie ciągać. Łucja tylko i wyłącznie do lekarza i wraca do domu, a ja muszę pozałatwiać, słuchajcie, całą resztę, więc dzisiaj dzień szalony, no szalony nam się dzień szykuje. Więc tak naprawdę ja się będę ogarniała dopiero jakoś przed południem, przed wyjazdem. Uczeszę się, ubiorę. Na razie wygodnie, tak jak mówię, w dresie, żeby mi było wygodnie. Tak uciekam do pracy bez makijażu, tylko z filtrem. Teraz tego mega, mega pilnuję. No i co? I tyle. I zapraszamy na ten zwariowany dzień w rodzinie myśliwców. Spędźcie go razem z nami po prostu. A tu mój żur. Może nie wygląda atrakcyjnie, bo to przez co?
Z kiełbaski to i jeszcze co? Majeranek, ale z białą kiełbaską. Jest małą łyżką, nie powinnam pokazywać, bo nic wyłowić nie mogę. No trudno, musicie uwierzyć na słowo. A tu się jajca gotują i obiad będzie gotowy dla większości rodziny. A, to co na wierzchu się zebrało, to nie jest z kiełbaski. Nie wiem, dlaczego w ogóle tak powiedziałam, tylko to jest chrzan taki ze słoika. Ja dodaję taką... Ja ciebie też! Dodaję taką porządną łychę na końcu gotowania chrzanu takiego normalnego ze słoika. I to on jest właśnie taki biały. No i dużo majeranku, czosnku, jest taki mocno esencjonalny, ale to jest taki na bazie, słuchajcie, zakwasu z butelki. Taki bardzo fajny zakwas jest w butelkach w Lidlu, taki w tej strefie bio. Bardzo fajny. Może dzisiaj go kupię jeszcze raz, bo tak sobie stał już trochę w lodówce mój. Ale tak zobaczyłam, że jeszcze tydzień zostało do końca, wiecie, daty ważności. Białą kiełbaskę miałam zamrożoną, jajka mam, mówię, to robię ten żurek. I to jest taki mega prosty żurek, bo ja najpierw gotuję białą kiełbasę z różnymi tam, wiecie, ziele angielskie, pieprz, liście laurowe i tak dalej, z całą główką czosnku i to się wszystko tak obgotowuje bez warzyw i bez żeberek, no bo to nie robię taki świąteczny, tylko taki domowy, po prostu na białej kiełbasce. Potem tą białą podgotowaną kiełbaskę wyciągam, kroję w kosteczkę, podsmażam troszkę, a do tego dodalewam Wam właśnie ten zakwas, dodaję chrzan, przyciśnięty jeszcze ząbek czosnku, dużo pieprzu, dużo majeranku, soli w razie potrzeby, jak ten zakwas nie był wystarczająco słony. Akurat dodałam małą łyżeczkę soli do tego całego gara. No i później jajka to już osobno na talerz, każdy sobie kroi jajko i zalewa jakby tym żurem. Jest taki mega prosty dzisiaj obiad, bo no tak jak mówię, właśnie cały dzień zalatany. Ja dokładnie za 10 minut wychodzę do pracy, ale zapomniałam dodać jedno, bo dla nas to tak po prostu się stało mało istotne w tej gonitwie, że dzisiaj oczywiście są walentynki, no i my już na kolacji walentynkowej byliśmy tydzień wcześniej, w weekend. Nawet nagrywałam dla Was, że wychodzę i dlatego włosy kręciłam w sumie lokówką. Więc na kolacji walentynkowej byliśmy, ale dzisiaj podarowałam mężowi z samego rana ulubione tam ciasteczka z Milki i w kopercie takiej różowej spakowałam potwierdzenie rezerwacji naszego wyjazdu weekendowego, więc no, był bardzo szczęśliwy i fajnie, bo naprawdę będziemy mogli razem odpocząć i znowu sobie tak przypomnieć, dlaczego się kochamy, a nie ciągła, wiecie, gonitwa, praca, dzieci, dom, wiecie jak to jest zresztą. Więc takie sam na sam jest tam bardzo, bardzo potrzebne. No jeszcze troszkę do wyjazdu zostało. No ale co? No dobra, ja się zbieram i uciekam do pracy, ale dzisiaj dzień przede mną. Chciałabym, żeby już była przynajmniej, nawet nie 16, bo podejrzewam, że jak pojedziemy do lekarza, do weterynarza, do Lidla, to wszystko będę dzielić oczywiście między babcią, dziećmi, a pracą i wrócę, to słuchajcie, na godzinę 16 znowu ja idę do pracy, bo znowu mąż będzie musiał jechać. Teraz jeździ codziennie 2 razy w ciągu dnia. I rano, i po południu, więc ja mam takie rwane te godziny pracy i jest mi tak trudno tutaj być i nagrywać, no ale takie właśnie teraz mamy dni szalone, więc no nic, oby do weekendu. Dobra, idę się zbierać pomału, bo skarpet nawet na nodze nie mam.
Ale też bardzo istotna sprawa, ja tu o wszystkich gadam, ale o sobie zapomniałam wspomnieć, że mnie z rana również zaskoczył Walenty i dostałam takie przepiękne różowe tulipany, przecudne i przepiękne, bo ten bukiet jest taki ogromny. No, cudne, więc tak mi się miło zaczął dzień. Dzieciom zresztą też, ale o tym opowiem Wam później.
Na głowie.
Ma kokardkę na głowie. Zobaczysz, na bluzeczce jest taka wielka mini z kokardką na głowie, wiesz? Zobaczysz. Może na spodenkach jest Miki, a mini jest na bluzeczce, wiesz? Pokażę Ci w domu, dobra?
Mhm.
Słuchajcie, nawet się nie odzywałam, wyrwałam się z pracy szybciutko, ale i tak zrobiłam makijaż, jak na mnie to taki mega full make-up. Uczesałam się trochę mega dziewczęco. Ubrałam się, przygotowałam, poleciałam, słuchajcie, do Zgorzelca, załatwiłam zakupy, załatwiłam milion spraw, pojechałam później. Łucja już była, więc z Łucją do lekarza potwierdzone, to jest tak naprawdę już Łucja nie zaraża, no bo wiadomo już jak jest ten objaw wysypkowy, no to już nie zaraża. Natomiast mamy na razie być w domku, no i co? I brać tam naozinę, wiecie, leki odpornościowe tak naprawdę, czyli żadne leczenie. Co, żabko? Dobra, i słuchajcie, pokażę Wam zakupy z Lidla. Udało mi się kupić fajne perfumy. Dla siebie, podróby takie, znaczy podróby, nie, no jakaś tam ich firma Lidlowa. Plus, ale przepiękny zapach. Zobaczymy jak z trwałością, ale to w domu ocenimy. Kosztowały też jakieś grosze. I piękną piżamkę dla Łucji też za grosze, co w ogóle super. Zresztą nagramy food haul, ale to już na spokojnie. I nagram dla Was food haul i lecę znowu do pracy. To jest zwariowany dzień. Jeszcze wymyśliłam dzisiaj nagrywanie. Dobra, kochani, wpadliśmy do domu, każdemu musiałam dać jeść, po prostu wszystko na wariackich papierach, ale już pokazuję. Kiełbasa myśliwska, jak widać już krojona, bo już Łucja się do niej dorwała, przed chwilą jej kroiłam paprykę, korniszona właśnie i tą kiełbaskę. Więc kiełbasa myśliwska oraz kiełbasa śląska. Filet wędzony z piersi indyka, nie wiem ile tego kupiłam, co znalazłam to po prostu pokazuję. Tu piratki z piersi indyka, nie, filet z indyka, piratki 3 razy. Dwa razy to kupine sushi, bardzo dobre swoją drogą. Dzisiaj była promocja, że drugie minus 50%. Gruszki, banany, dwa razy mielone mięso z fileta kurczaka, 3 ogórki gruntowe, 2 papryki, ziemniaki, 3 mieszanki sałat z rukolą. Tak, tu mam taki bardzo fajny sos, nazywa się Arabiata i serdecznie Wam go polecam. Ja jutro będę używała go do chili, bo będę robiła swoje chili. Pasata pomidorowa, buraczki tarte, korniszon ostry. Tu jeszcze polędwica sopocka, 2 mleka, takie koreczki śledziowe giżyckie, 2 razy filety śledziowe, o takie, była też jakaś promocja dzisiaj.
Pomidory, cukinia jedna, miód. Słuchajcie, wzięłam miód w markecie, zobaczyłam, że tak się ładnie, jak to się mówi, no tak wiecie, twardnieje, słowa mi brakuje, więc stwierdziłam, że musi być spoko. I też była jakaś fajna cena za to kilo. Rybka po grecku, którą bardzo lubię i polecam za każdym razem. Zwykłe jaja, nie było tych moich regionalnych, więc wzięłam po prostu jakie były. No i co? A, pomarańcza. Tego też nie powiedziałam. Dobra, rozkładam i pokazuję Wam dalej. Dobra, kochani, dalej mamy chleb pszenno-żytni, 2 razy szczypiorek, czosnek bio, rzodkiewki, znaczy kiełki z rzodkiewki, przyprawa kebab gyros. I teraz tak, dobra, piramidki smaku, ryż jaśminowy, 2 batony te protein 33%, uwielbiam je, płatki kukurydziane na panierkę, ogromna paka chrupek kukurydzianych, paczka schabu, zapas słoneczniku, czy słonecznika, który po prostu zjadamy teraz na potęgę z mężem, jedna makrela, 2 razy fix do spaghetti bolognese z fajnym składem, dżem w 100% z truskawki, świetne serki homogenizowane z dużą zawartością białka, 4 sztuki i 1 jogurt. Tutaj 2 naturalne skyry, musy i coś tutaj ominęłam? Nie. I jeszcze w ręce trzymam zwykłe pszenne bułeczki, aż 15 sztuk.
Boże, co za szalony dzień. W okropnym już oświetleniu. Słuchajcie, jest ciemna noc. Naprawdę ciemna noc. Dzisiaj tak późno Łucję będę kładła do łóżka, bo jest babcia, wiecie, dzieje się. Ona sobie wypoczęła w ogóle tak naprawdę w drodze do lekarza i powrót od lekarza. Ona jest mega energiczna, a tu po prostu tylko siedziała w tym samochodzie. A ja wróciłam, nagrałam dla Was, co dało się nagrać, rozłożyłam zakupy i poleciałam do sklepu. Zamknęłam sklep, wróciłam, skontrolowałam lekcje, które Ignacy sam odrobił. Pouczyłam się z nim, bo jutro go prawdopodobnie czeka. Ignacy mówi, wiesz co mamo, chyba pani zrobi kartkówkę z języka polskiego. Jakieś bezokoliczniki, czasownik w czasie przyszłym, złożonym, męskoosobowe, niemęskoosobowe. O, sama musiałam to wszystko powtarzać, powiem Wam. No i co? I w końcu zmywam makijaż. Po całym dniu. Lubię siebie w makijażu, naprawdę lubię siebie w makijażu, ale po całym dniu to czuję taką ogromną potrzebę zmycia jego. No i jest ciemno. Byłam przekonana, że jeszcze uda mi się dzisiaj zmontować ten film. No ale jak widzicie, o jakiej godzinie w ogóle go dla Was kończę, do jakiej godzinie. No w sensie, że jest ciemno, ja już jestem padnięta. Jedyne, o czym marzę, dobrze kupiłam sobie tą gotową rybę po grecku, będę ją jadła dzisiaj na kolację. I jeszcze sobie zrobię ten serek homogenizowany z truskawkami, bo mam teściowa mango przyniosła z mango, mandarynką. O, tak. I położę się na łóżku i będę z mężem oglądać jakiś film. Jeszcze co tam dzisiaj będziemy oglądać. Oa.
To nie wiem, ale tak. Dobra, zaraz sobie umyję twarz żelem, ale już przy Was zmyłam, żeby... Okej, ta moja twarz już chwilę odpoczęła. I pokażę jeszcze Wam trzy rzeczy, a mianowicie jedną przywiozła teściowa i dwie, które Wam nie pokazałam z Lidla. Teściowa kupiła Łucji taką piękną sukieneczkę w H&M-ie wczoraj, a ja bardzo mi było smutno, że dla Ignasia nie było dzisiaj żadnych piżam w Lidlu, bo ja mu też bym wzięła, ale on nosi już rozmiar 1,52 m, a tam były do 1,40 m piżamki, więc wzięłam po prostu Łucji. No jak zawsze jest wszystko wszędzie dla Łucji. I to tak jest, że nawet babcie, słuchajcie, albo dziadkowie, jak odwiedzają wnuki, albo jak my idziemy do dziadków, to jest tak, że dla Łucji jest prezent, dla Ignasia pieniążki i kupisz sobie, co tam uważasz, bo naprawdę jemu mega trudno coś wybrać, szczelić się w jego gust lub znaleźć rozmiarowo, jeżeli chodzi o takie tanie rzeczy. No, zobaczcie, jakie ładne porteczki, takie mini i miki, i tutaj z mini taka koszulka. I akurat brałam rozmiar 110, 116, wydaje mi się dość takie spore nawet. 110 to bym tego nie opisała. Więc zaraz zrywam metkę i wędruję do prania. A to są te perfumy, które kupiłam dzisiaj w cenie 10 zł z groszem. Były w jakiejś promocji, one bez promocji są mega tanie. Słyszałam o nich bardzo dobre opinie i powąchałam sobie tester i mówię, oh my god, jak one ładnie pachną. Ja nie wiem, że mi zapachów brakuje, bo mam trochę oryginałów jeszcze, które tak wiecie, oszczędzam. Troszkę perfum z Made in Lab, troszkę. Uff, z 60 flakonów Made in Lab, więc ja mam się czym psikać. Z Avon jeszcze mam kilka flakonów, ale ten zapach tak przypadł mi do gustu, faktycznie psiknęłam się nim, pochodziłam po sklepie, mówię nie, wracam i biorę. Tym bardziej, że to o, teraz nic nie pachnie. Czyli ała, ała! No tak se podjara, ała! Przypaliłam tą szyję i psiknęłam zapachem. To jest głupie. W ogóle co zrobiłam, że się psikam przed kąpielą. Chciałam po prostu psiknąć na rękę, psiknęłam na szyję. Jeszcze w to miejsce. Bardzo ładny zapach. Naprawdę jakiś taki, no nie wiem, ładny. Zobaczymy jak z trwałością. I w pierwszej chwili, nie, jak się psiknie, to nie jest taka cudna, ale ja się psiknęłam, właśnie poszłam po Lidlu, wącham i mówię, wracam. No więc wzięłam. O, tak się prezentuje ten flakonik. I tu mamy chyba, o, 75 ml, myślałam, że 50. Więc kupiłam. Dobra, dzieciaki spakowane, Ignacy jutro na basen i w ogóle na weekend mają fantastycznie, dlatego że weekend spędzają z tatą, słuchajcie. A oczywiście ja mówię o tym weekendzie, co teraz będzie, bo my jedziemy na jeszcze kolejny. Tata sobie odbija czas z dziećmi i w sobotę jestem cały dzień w pracy, a tata jedzie z Łucją do kina i na basen. Natomiast w niedzielę jedzie z Ignacym na strzelnicę, więc już my babki będziemy sobie po prostu w domu. Chcę spędzić sobie czas z dziećmi bardzo dobrze, bo ciągle ja jestem z nimi, przeważnie ja jestem z dziećmi właśnie, tym bardziej jeżeli chodzi o takie rozrywki, a mój mąż z tego nie korzysta, więc albo z nimi siedzi w domu, albo jest w pracy, więc tak, bardzo się cieszę, może ja sobie odpocznę troszkę. Oh my god, dobra, ja już padam, słuchajcie, z nóg, jestem mega zmęczona, idę pod prysznic, domyć tą twarz, nałożyć całą moją pielęgnację i co? Może widzimy się jutro, nie obiecuję, ale zobaczę, jak to wyjdzie.
Do zobaczenia, pa!